Pamiętajcie, żeby być głośniej, jak leci bicik, okej? Pamiętacie o tym? Będziecie głośniej? Świetnie, moi kochani. Dobra, odpalamy Mam Bana. Dawajcie razem ze mną.
Zacząłem sam, a przede mną cały świat. Tam poznałem ludzi, którzy zostali do końca. Wtedy nie wiedziałem, że gdy minie czas, z tymi łobuzami właśnie tu powstanie wioska. Pierwsze diamenty, mój pierwszy domek. Pamiętam do dziś moją pierwszą zbroję. Wojak mi podał rękę, a więc za nim stoję. To dzięki tobie dziś mam bana, mam bana, może skończy się do rana. Mam bana, miałem emeraldy do wydania. Mam bana, mam bana, może skończy się do rana. Wchodzę na serwer, ale on nie odpowiada. Mam bana, mam bana, może skończy się do rana. Mam bana, miałem emeraldy do wydania. Mam bana, mam bana, może skończy się do rana. Wchodzę na serwer, ale on nie odpowiada.
Parę powodów do dumy, raz uratowałem tysiąc od lawy. Oddam ci ostatni totem, jeśli cokolwiek złego się wydarzy. Jeśli zepsuje się kilof, to zamontujemy w jaskini dynamit. Nawet jeśli Nubek powie, co? To moja rodzina. Za nimi murem, nawet jeśli wyłapię bana. To moja rodzina. Mimo że mam tylu braci, nie zapomniałem o Kati. Każdy tu jest wyjątkowy i jakiś, nie umiem tego wyrazić od razu. Jak mi brakuje tych chwil, nie mogę tak dłużej żyć.
Głośno!
Chciałbym wrócić na serwer, najlepiej jeszcze dziś.
Herobrine'a się nie boję, to nie znaczy nic. Wiem, że podłożyłem dłoń tobie TNT pod chatę, ale się naprawię. Dajcie tylko mi wbić. Dziś mam bana, mam bana, może skończy się do rana. Mam bana, miałem emeraldy do wydania. Mam bana, mam bana, może skończy się do rana. Wchodzę na serwer, ale on nie odpowiada. Mam bana, mam bana, może skończy się do rana. Mam bana, miałem emeraldy do wydania. Mam bana, mam bana, może skończy się do rana. Wchodzę na serwer, ale on nie odpowiada. Mam bana.
Czuję się opętany, haker wchodzi mi do głowy. Gdy zasypiam, on w rogu pokoju stoi. Przecież mówiłem zawsze, że Paweł się nie boi. Czuję się opętany, chyba czuję się chory. Mam pozbawione życia całkowicie białe oczy. Nie poznaję się, czy to jestem ja?
Teraz słyszę głosy,
teraz żyję tylko w nocy.
Teraz jestem ten, co kiedyś budziło strach. Dziś jest całe miasto. Nie żyję,
Potrzebuję nikogo, mogę zostać sam. Dzisiaj spalę całe miasto. Nie potrzebuję nikogo, mogę zostać sam.
Pięknie, moi drodzy! Dobra, zrobimy. Kto by chciał tutaj z przodu zaśpiewać razem ze mną Mam bana? Dużo osób jest chętnych. Dobra, zeskoczę do was. Zaśpiewamy razem, co? Pamiętam cię, pamiętam. Dobra, to co, Mam bana?
Śpiewaj, Igor!
Dobrze, to jak się nazywasz? Kornel, dobra. Uwaga, zróbcie hałas dla Kornela! Mam bana!
Mam bana, może skończy się do rana. Bana, miałem emeraldy do wydania. Mam bana, mam bana, może skończy się do rana.
Nie! Mamo, nie nagrywaj tego! Wyłącz to!
Ale zobacz, jak blisko masz go.
Zróbcie hałas! Świetnie. Dobra, teraz może ktoś z tamtej strony. Uwaga, ja tak po niewidomemu zrobię. Tutaj proszę bardzo. Jak się nazywasz?
Konstancja.
Dobra, Konstancja, na razie bez braw. Uwaga, Konstancja, lecisz. Mam bana!
Mam bana, może skończy się.